Dzień dobry, dzień dobry. Co zrobić, żeby kamera nie padła w wilgotne jesienno-zimowe dni? I co możesz łatwo skontrolować, jeżeli to Ty jesteś klientem? Największym wrogiem elektroniki jest woda, więc chcesz zadbać o szczelność. Pokażę Ci trzy rzeczy, na które musisz zwrócić uwagę. Po pierwsze, wybierz odpowiednio szczelną kamerę. O jej szczelności świadczyć będzie klasa IP, czyli odporność na kurz i wodę. Taką informację znajdziesz na opakowaniu kamery albo w karcie katalogowej dostępnej u sprzedawcy. Ta kamera ma klasę IP67, co oznacza, że jest odporna nawet na krótkotrwałe zanurzenie w wodzie, czyli w zupełności wystarczy na ulewne deszcze. Po drugie, zadbaj o gniazda i wtyki na końcach kabli. Aby je zabezpieczyć, schowaj je do uchwytu dystansowego i koniecznie pamiętaj o uszczelce. Nie do wiary, ale wielu instalatorów o niej zapomina albo zwyczajnie ją wyrzuca, bo czasem przysparza wiele problemów, kiedy musisz upchnąć wszystkie te kable w środku. Po trzecie, w szczególności zadbaj o wtyk RJ45. W tym celu zastosuj specjalny dławik hermetyzujący całe to połączenie. Tak wygląda połączenie bez dławika, a tak z dławikiem. Ten element jest najczęściej pomijany przez instalatorów, bo przysparza najwięcej problemów przy zamykaniu wszystkiego w puszce. A jeśli to Ty jesteś klientem, chodź, pokażę Ci, co możesz sprawdzić. Czarna linia uszczelki jest bardzo dobrze widoczna na tle białego uchwytu. Upewnij się, że na całej długości widzisz równą linię o jednakowej szerokości, tak jak tutaj. A nie takiego babola jak tutaj, gdzie uszczelka wystaje z jednej strony i chowa się do środka z drugiej. Taka uszczelka nie będzie stanowić żadnego zabezpieczenia przed wodą. Daj znać, co o tym sądzisz w komentarzu. Siema na rapa!